Jeszcze niedawno tutaj się paliło. Zresztą jak teraz tu jestem w górach, tam jak byłem nad Lake Isabella, helikoptery latały, te duże sikorskie aircrane'y i targały wodę z jeziora po prostu tak, że gdzieś, gdzieś się cały czas pali. I zobaczcie, te drzewa są opalone z dołu, <laughs> ale u góry są nietknięte. Podobno sekwoje są bardzo odporne na pożary i że praktycznie mogą być zwęglone na dole, ale będą sobie dalej rosły, bo całe życie jest w ziemi i tam u góry. Jest tutaj gdzieś, widziałem to wczoraj, ale nie, nie zrobiłem zdjęcia, przekrój, po prostu wycięty, wycięty plasterek z pnia i na nim jest zaznaczone, że drzewo przeżyło w swojej karierze, a ten plasterek miał średnicę jakichś pięciu metrów. Drzewo przeżyło osiemdziesiąt pożarów lasu w swoim życiu i to w bardzo zamierzchłych czasach, kiedy jeszcze człowiek nie, chyba nie umiał ognia <laughs> rozniecać za bardzo. Nie no, żartuję. Ale jakieś na przykład tysiąc lat temu ileś pożarów drzewo przeżyło. Także zresztą, jak popatrzeć na to wszystko dookoła, to tak. Mamy piękną zieleń na dole, kwietne łąki gdzieniegdzie i popalone, zwęglone z wierzchu pnie. Czego to dowodzi? Coś musiało się spalić, żeby mogło wyrosnąć nowe. Po prostu. Dlatego te pożary się zdarzają. Proszę bardzo, młode choineczki rosną na dole. Może to są nawet małe sekwoje, nie wiadomo. Paprocie. Tu jakieś zielsko, tam jakieś zielsko. Zieleń, a dookoła popalone pnie. Czasami w naszym życiu też tak wygląda, prawda? Coś nagle kończy się w sposób gwałtowny, mało przyjemny, porównywalny do pożaru lasu. Tylko po to, żeby to, co spłonęło, mogło zaistnieć w nowej, lepszej formie, bądź żeby mogło zaistnieć, zaistnieć coś zupełnie innego, jeszcze lepszego. Proszę bardzo. Las po pożarze.